Wiele lat temu miałem cudowną narzeczoną. Spotykaliśmy się bardzo często. Tęskniliśmy za swoimi spotkaniami jak kania dżdżu. Tak łaknęliśmy tego, żeby ponownie się spotkać, przytulić, uśmiechnąć. Moja cudowna, piękna, wspaniała narzeczona, która już miała swoją suknię ślubną, zniknęła w jednym okamgnieniu zupełnie bez śladu.
Witamy wszystkich w drugim odcinku gry wstępnej, czyli zanim pójdziecie na całość.
Na całość życia. Mamy tę moc. Używamy słów, obdarowujemy się słowami.
Tak, ale o słowach, o mocy słowa, o znaczeniu, o tym, jak niejednokrotnie się nie dogadujemy, mówiliśmy ostatnio.
O tym już rozmawialiśmy ostatnio, ale bardzo istotne jest to, żeby wrócić do tematu słowa, ponieważ moja narzeczona, zresztą Amelię spotkał podobny los, moja narzeczona zniknęła po wypowiedzeniu trzech słów. Były to słowa: biorę cię za żonę. Amelia była kiedyś moją narzeczoną i zniknęła bez śladu. W zasadzie nie bez śladu. Ślad jest w postaci obrączek na naszych dłoniach. Natomiast to słowo, to wypowiedziane słowo tak wiele, tak bardzo dużo zmieniło.
Ma moc. Biorę ciebie za męża. Słowo ma moc.
Słowo ma moc. Rolą narzeczonej, rolą narzeczonego jest to, żeby się spełnić. Na czym polega spełnienie narzeczeństwa? Na samounicestwieniu, co zapowiadaliśmy poprzednim razem. Celem narzeczeństwa jest to, żeby przestało istnieć.
No tak, no ale jak ma przestać istnieć, to w ogóle po co całe zamieszanie?
No właśnie, niejednokrotnie mówimy, po co ten ślub, to tylko formalność, to tylko uroczystość, to tylko papierek. Tak bardzo modne jest, że współcześnie tak się mówi, że to tylko papierek, on nic nie zmienia. Być może, natomiast my doświadczamy tego bardzo mocno, że zmienia radykalnie, zmienia bardzo dużo, zmienia wszystko. Narzeczeństwo, podobnie w pewnym sensie jak życie w małżeństwie, to pewien projekt. We współczesnym świecie żyjemy w projektach, budujemy różne projekty. Kiedy już budujemy projekty, to oczywiście określamy jakiś jego cel. Celem narzeczeństwa samounicestwienie. Celem małżeństwa wieczność. Jeżeli określamy cel małżeństwa, cel projektu, przepraszam, to badamy ryzyka, możliwości. Staramy się wykreować pewien scenariusz osiągania celu naszego projektu. Planujemy jakieś terminy, wiele, wiele szczegółów, pewien harmonogram, ryzyka, które mogą nas spotkać. Tak przygotowujemy się do projektu i takim wstępnym projektem jest narzeczeństwo, a zasadniczym małżeństwo.
Tak, ale tych projektów w ciągu życia, możemy powiedzieć, przepracowujemy, realizujemy bardzo wiele. Jednym z takich projektów może być wykształcenie. My jako młodzi rodzice planujemy wykształcenie dla naszych dzieci. Potem te dzieci, kiedy już są młodymi dorosłymi, planują sami swoje wykształcenie, decydują, czy studia, czy technikum, czy po studiach drugie studia, trzecie, może studium, może studia podyplomowe. To nas prowadzi być może do zawodu, kolejny projekt, a w tym zawodzie być może awans, być może kolejny krok. Kolejny projekt to dom. Dom rozumiany jako budynek. Chcemy mieć swój dom, chcemy mieć swoje mieszkanie, ale chcemy też zbudować swoją rodzinę. Kolejnym projekt kariera artystyczna może być, tak.
Kariera artystyczna.
Kolejny projekt samochód, bo przecież trzeba się przemieszczać, trzeba sobie życie w jakiś sposób udowodnić.
Kolejny projekt życiowy to nagranie filmika na YouTube'a.
Na przykład, tak. Kolejnym projektem może być podróż. Może to być podróż życia, może to być podróż coroczna, może to być po prostu zrealizowanie jakiegoś urlopu w czasie wakacji, w czasie zimy. To mogą być bardzo różne osiągnięcia sportowe. Planujemy sobie, projektujemy, że
I to wszystko to są czasem projekty życiowe, rzeczywiście zajmujące cały kawał naszego życia.
tak, czasami jest to kilka miesięcy, kilka lat, a czasami faktycznie planujemy to na całe życie. No i projekt życie.
Projekt życie. Projekt życie, życie małżeńskie to projekt życiowy, projekt życie. Jeżeli coś projektujemy, tak jak wspominaliśmy, to analizujemy różne ryzyka. Co może nam zagrozić? Z jakiego powodu może coś się nie udać? Jeżeli budujemy dom, zastanawiamy się, jeżeli to jest dom w górach, to czy jest dobrze posadowiony, czy się nie osunie podczas ulewy. Jeżeli będzie, no nie wiem, jeżeli będzie to zakup samochodu, no to też sprawdzamy, czy będzie nas stać na utrzymanie takiego auta, które nam się zamarzyło i tak dalej, i tak dalej. Więc projekt, realizacja, przygotowanie do projektu to analiza ryzyk i warto jest, przygotowując się do takiego projektu, nikogo nie skrzywdzić. Może posłużymy się takim przykładem. Jeżeli uznajecie, że życie ma wartość, czyjeś bezpieczeństwo jest niezwykle cenne, to jeżeli zdarzy wam się na szampańskiej zabawie sylwestrowej wypić dwie lampki szampana, albo być bardzo, bardzo zmęczonym po ciężkiej pracy, to nie wsiądziecie wtedy za kierownicę, dlatego że szanujecie swoje życie, życie kogoś innego, bo uznaliście je za wartość. To byłby ten obszar ryzyka. Jeżeli wiecie, że może wydarzyć się coś niedobrego, jest pewne ryzyko, nie musi tak się stać, ale jest zagrożenie, zaniechacie tego.
Przygotowując się do małżeństwa, przygotowujemy się do pracy, do operacji na człowieku. Na tak cudownym człowieku. To podobnie jak chirurg, który operuje człowieka. I wyobraźcie sobie taką sytuację, kiedy chirurg już otworzył ranę, otworzył, nie wiem, serce, płuca. I już jest moment, kiedy ma zaszyć pacjenta i zastanawia się wtedy, to których tu nici użyć? A może takich, może innych? Pacjent leży, akcja w toku, a on się zastanawia, z czego ma skorzystać. Po to jest cały bagaż doświadczenia, historii, nauki, żeby mu podpowiedzieć, te są najlepsze. I żeby on się nie zastanawiał, co jest dobre, tylko żeby skorzystał z tego, żeby to przyjął. Podobnie jakby chciał na próbę. Żyjemy na próbę, próbujemy żyć na próbę. Jeżeli tak przed ślubem próbujemy różnych przygód, tak? Mówię, że no, trzeba popróbować. No to trzymajmy się tego porównania z chirurgiem, który zanim zaszyje pacjenta, to pójdzie do jednej sali i mówi, a może ja panu zaszyję usta, a komuś innemu może powiekę, bo muszę się wprawić, muszę na próbę zobaczyć, jak to jest na innym pacjencie. Więc pracujemy na człowieku. Więc nie starajmy się żyć na próbę, bo nie ma życia na próbę. Życie jest jedno, trzeba podjąć decyzję i iść naprzód i wziąć za to odpowiedzialność.
No tak, ale część obszarów w naszym życiu, czy też w narzeczeńskim, czy później w małżeńskim, możemy robić na próbę. Możemy na próbę założyć swój profil facebookowy, możemy na próbę wspólny, tak.
Wspólny na przykład, prawda? Tak.
Możemy na próbę założyć wspólne konto bankowe, zobaczyć, jakie mamy do siebie wzajemne zaufanie, czy faktycznie potrafimy
Czy go nie nadużywamy, czy się wspieramy tutaj w zasilaniu tego konta, prawda?
nawzajem, tak. Tak, więc tutaj faktycznie możemy coś spróbować, no bo ryzyko, jakie podejmujemy, no to co, ewentualne otwarcie i zamknięcie konta facebookowego, konta bankowego.
Co najwyżej strata jakiejś gotówki, jeżeli się okazało, że któreś nadużyło tego zaufania. Powiemy szczerze, że my spróbowaliśmy tego. Założyliśmy wspólne konto jeszcze wiele, wiele miesięcy przed ślubem. Było to niesamowite doświadczenie. Piękne i wartościowe. Polecamy.
No i właśnie, pewne obszary na próbę i pewne obszary zagrożeń, o których mówiliśmy, te strefy zagrożenia, niejednokrotnie też popularne we współczesnych mediach. Mówimy o relatywizmie, który dość mocno nam zagraża w wielu kwestiach. Niejednokrotnie też, czasami niekoniecznie chcąc faktycznie powiedzieć to, co mamy na myśli, używamy troszeczkę innego sformułowania, na przykład używając sformułowania mniejsze zło.
Nie ma czegoś takiego jak mniejsze zło.
Tak, czasami...
Skutki czasami mogą być większe czy mniejsze, prawda?
Tak, tak jest.
Zło jest złem.
My czasami myślimy, że skutki mówimy co innego, czasami używamy pewnych skrótów myślowych,
No, na przykład, jeżeli ktoś ukradnie 5 zł, a ten drugi 100, no to ten, co ukradł 5 zł, być może jest to mniejsze zło, taką miarę przykładając, ale jeżeli on ukradł te 5 zł komuś bardzo ubogiemu, a inny ukradł 100 zł komuś niesłychanie zamożnemu, to nam się zmienia.
Tak.
Kradzież jest kradzieżą. Skutki mogą być różne.
Tak. Skutki mogą być różne, okoliczności towarzyszące mogą być różne, bardziej lub mniej trudne, natomiast zło w zasadzie pozostaje złem. Podobnie jest z pornografią. O tym wiemy, tu już nie ma wątpliwości. Każdy wie, że zanurzenie się w pornografii, uzależnienie od pornografii jest niezwykle ogromną strefą zagrożenia, zagrożenia zarówno dla danej osoby, jak i dla otoczenia. Doskonale wiemy, że trudno sobie poradzić w związku, kiedy jedna z osób jest uzależniona od pornografii. Doskonale wiemy, co się dzieje, kiedy młodzi ludzie zbyt wcześnie w przestrzeń pornograficzną wejdą.
I nie są w stanie udźwignąć tego zagrożenia.
Tak, nie są w stanie.
To jest podobnie tutaj chyba jest, można użyć takiego porównania do tego wspólnego profilu facebookowego, przed którym być może byście się chcieli bronić, no bo przecież jeżeli się rozejdziemy, a nie jesteście jeszcze po ślubie, no to w internecie zostanie ślad na zawsze. Dotknięcie czegoś takiego jak pornografia, jak jakiekolwiek inne uzależnienie, czy hazardowe, czy narkotykowe, czy alkoholowe, czy jeszcze inne, też pozostawia ślady. Podobnie jak w internecie, tego się nie da wymazać. Można niwelować troszeczkę skutki, ale wymazać się absolutnie nie da.
Tak jest. Podobnie jest, no właśnie, czy chociażby z grami. To też wiemy, że zagrożenie, jeżeli chodzi szczególnie o na przykład dzieci, młodzież, zbyt szybkie, zbyt duże, zbyt intensywne zanurzenie w krótkim czasie może spowodować naprawdę duże straty.
Duże straty.
No i jest właśnie tą strefą zagrożenia. Podobnie może być, czy też może się stać z zamieszkaniem przed ślubem.
Przed ślubem, które odradzamy. Po prostu nie warto.
Tak, może też stać się swego rodzaju strefą zagrożenia. Zniewolona wola.
Naruszeniem czystości, prawda?
Tak. Zniewolona wola, która na przykład, jeżeli jesteście narzeczonymi i jeżeli planujecie ten jeden najpiękniejszy dzień, dzień waszego ślubu, to też warto rozważyć, zreflektować, zastanowić się, na ile faktycznie wy jesteście kreatorami tego dnia, a na ile wasza wola jest zniewolona tym, że mama, tato, dziadek, ciocia, bliski, ktoś powiedział, jak trzeba, jak absolutnie musicie zrobić, bo nie macie wyjścia.
Bądź ktoś bardzo mały, który jeszcze głosu nie ma, a który żyje w was, bo poczęło się dziecko, poczęło się nowe życie i staje się taką presją, prawda? Czyli wasza wola w tym momencie nie jest już zupełnie wolna, Natomiast jest pod naciskiem kogoś.
Tak. I znowu, tak jak mówiliśmy, te okoliczności mogą być różne, mogą być mniej lub bardziej trudne. Natomiast warto zawsze głęboko podjąć tą refleksję, na ile faktycznie jest to moja wolna wola, a na ile jest to wola dyktowana okolicznościami i to już nie faktycznie, że chcę wyjść za mąż, chcę się ożenić, ale muszę, nie mam wyjścia.
Ważne, żebyście tego pragnęli, a nie czuli się zobowiązani. Żebyście nawet jeżeli babcia, ciocia, wujek, ktokolwiek, sąsiad mówi, pobierzcie się, to żebyście tego zapragnęli. Nawet jeżeli zdarzyło się tak, że jest was już troje, bo poczęło się nowe życie, to żebyście zapragnęli w poczuciu odpowiedzialności i miłości założenia tej rodziny, a nie tylko czuli przymus, że musimy coś zrobić, bo coś się wydarzyło nad czymś
Bo wtedy skutki mogą być opłakane, zależy jak nad tym w następnych tygodniach, miesiącach, tak, zapanujecie.
dla was i całego otoczenia. Dokładnie tak.
Też taką strefą zagrożenia mogą być nieprzerozmawiane, nieprzegadane kwestie, czego też niejednokrotnie doświadczaliśmy w swoim życiu, że no nie wszystko udało nam się w tym okresie narzeczeńskim przerozmawiać.
I to jest jak pole minowe.
Tak, choć faktycznie tych godzin były tony przerozmawianych na różne tematy. Natomiast o to też warto zadbać w tym okresie narzeczeńskim, pięknym okresie, który właśnie między innymi po to jest, żeby podjąć te rozmowy, jaką macie wizję rodzicielstwa. Czy chcecie przyjąć, wychować dzieci?
Może macie pomysły na imiona, nawet już w tym momencie.
Może nie, tak. Jak chcecie, jakie macie modele wychowania, jakie modele wychowania wynosicie z domu. O tym naprawdę warto porozmawiać, bo tak jak mówiliśmy w ostatnim odcinku, te języki domowe, pewne modele są różne i to jest naturalne, że one są różne, natomiast istotne jest, że żeby dwoje ludzi z dwóch różnych domów znalazło ten wspólny mianownik, to żeby znaleźć ten wspólny mianownik, trzeba rozmawiać.
Są różne. Trzeba rozmawiać. Trzeba przyjeżdżać do siebie, odwiedzać się i spotykać i wtedy rozmawiać. Czas na wspólne zamieszkanie będzie później. Paradoksem, o czym pewnie porozmawiamy w którymś z następnych odcinków, jest to, że współczesność nas pcha do tego, zamieszkajcie razem, będzie taniej wynająć mieszkanie, będzie łatwiej zaciągnąć kredyt. Potem jak już się pobierzecie, ten kredyt jest zaciągnięty, zobowiązania są bardzo wysokie. Jedno z was jedzie w jeden koniec Polski, inne nawet za granicę. Spotykacie się raz na tydzień albo raz na 2-3 tygodnie, bo przecież trzeba spłacić kredyt. I co? Stawiamy świat do góry nogami. Przed ślubem mieszkamy razem, a po ślubie separacja i spłacanie kredytu. To nie tak. Naprawdę nie warto.
Niepotrzebne zamieszanie, tak. Wyzwanie, wyzwanie, puentujemy.
Puentujemy. Puentujemy. Obiecaliśmy wyzwania, dotrzymujemy teraz słów. Mamy takie dwie propozycje na wyzwania, czyli projekt i realizacja projektu. Spróbujcie zbudować własny budżet. My tego doświadczyliśmy, cudowna przygoda, polecamy bardzo. Jeżeli nie chcecie zakładać własnego konta, załóżcie wspólną skarbonkę. Albo pudełko, albo sakiewkę, albo kieszonkę. Mąż i żonka to jedna kieszonka. Spróbujcie do tego się przygotować, zakładając tą jedną kieszonkę, którą będziecie regularnie zasilać jakąś niewielką kwotą i będziecie mieli do tego Nieograniczony dostęp obydwoje i zobaczycie, czy jak sobie z tym jesteście w stanie poradzić. A zatem wyzwanie pierwsze, wspólna kasa.
Tak, i tą wspólną kasę możecie sobie założyć, że na przykład przez miesiąc, przez pół roku, przez rok, jakkolwiek. Możecie zakreślić sobie ten termin, ale istotne, żeby spróbować podjąć to wyzwanie. A drugie wyzwanie,
Drugie wyzwanie i tu rekwizyt.
uwaga. Słuchajcie, spróbujcie zrobić listę zakupów.
Może bliżej.
Lista zakupów na maksymalnie 100 zł. Rzeczy, które faktycznie potrzebujecie.
Nie macie ochotę, potrzebujecie.
Potrzebujecie faktycznie. Są to zakupy związane na przykład z, nie wiem, co kilka dni, raz w tygodniu, jakkolwiek, tak, mamy potrzebę, żeby dokupić rzeczy do kuchni, do łazienki, rzeczy pierwszej potrzeby. Spróbujcie zrobić taką listę.
Ja podniosę poprzeczkę. Spróbujcie zrobić tę listę zakupową i pójść zrobić zakupy na głodniaka.
O, to będzie duże wyzwanie.
Tak, chyba doświadczyliście tego, a jak nie, to spróbujcie.
To ja myślę, że nie wiem, czy damy radę. O, strasznie się robi zakupy na głodnego.
Tak, robić zakupy przed obiadem i nie kupić tego, czego nie planowaliście wcześniej.
Nie, nie, wtedy się...
Jeżeli dacie radę, brawo.
Super. Spróbujcie. Lista zakupów za 100 zł i faktycznie kupić tyle i to, co macie tam napisane na liście. No to tyle.
No to tyle.
Z Bogiem i do roboty.
My tu jeszcze wrócimy. Z Panem Bogiem.